Jeżeli coś trzeba powiedzieć mocno, to powiedzmy to mocno, ale uczciwie.
Nie mam, to jest tak, że oczywiście wyborcy zawsze ocenią, tak, ale nie jest dobrze, jak chcesz być prezydentem i dwa razy pęka ci rura.
To ja powiem to tak, mam to w dupie. To możecie sobie nie głosować na mnie następnym razem.
No muszę powiedzieć, że wyjątkowe draństwo.
Mocno powiedziałem, wiem o tym. Ale ja taki po prostu jestem. Znaczy jestem sobą.
To nie jest to miłe. Więc oczywiście uważam, że było to strasznie krzywdzące. Znaczy było to coś dramatycznego dla mnie jako dla człowieka.
To sorry. Po prostu sorry. I koniec, kropka. Czy to jest zrozumiałe i czy to jest jasne? Mam nadzieję, że to jest zrozumiałe i że to jest jasne.
Nie może być tak, że ty masz jakieś osobiste problemy, które powodują, że jesteś niesprawny do podjęcia decyzji. Nie, po prostu nie ma. To po prostu musisz. Albo umiesz to, albo nie umiesz. Jak nie umiesz, znaczy się nie nadajesz. I lepiej wtedy, żebyś nie był prezydentem, jeżeli nie potrafisz się od tego odciąć i dalej kontynuować swojego zadania, bo tylko to jest ważne, tak? To nie jest istotne, ile cię to potem kosztuje i co ty potem przeżywasz, kiedy już jesteś po wykonywaniu swoich zadań, tak? Wieczorem, nie wiem,
Ja wczoraj wychodząc z rynku zostałem kilka razy zaczepiony, aby wejść do jakiejś knajpy. Za trzecim razem eksplodowałem i nie wytrzymałem i powiedziałem, żebyście ode mnie od...
no, trzeba było iść dalej po prostu. No to już, to na tym to polega. Tu nie ma miejsca na żadne rozczulanie się nad sobą. Nie wolno.
Tu nie jestem dla konkursu piękności, to widać zresztą.
No nie.
Tak? Ja tutaj nie jestem dla jakiejś sławy, popularności, ja tu nie jestem dla drugiej kadencji, ja tu jestem po to, żeby służyć mieszkańcom Wrocławia. Wszystkim.
O, wiem. Człowiek zadaje sobie jedno pytanie. Ono ma fundamentalne znaczenie. Czy mogłem zrobić więcej?
Spotkałem się w godzinie, no właściwie to 6:30 z naszymi kierowcami MPK.
To czasem trzeba wstać o 5:00 i robić swoją robotę, tak? Nie chciałbym być odebrany jako jakiś taki facet, który za bardzo filozofuje, tak? Ale powiem panu tak. To też jest sprawdzian, czy ktoś może być prezydentem, czy nie. Rozumie pan, o co mi chodzi?
Ja się staram zachowywać w sposób uczciwy i jasny wobec wszystkich. Czy to się komuś podoba, czy to się komuś nie podoba.
Znaczy po prostu jak masz być prezydentem, musisz być twardy. Nie możesz sobie pozwolić na to, że cię rozbije jakaś sytuacja, zwłaszcza taka, która cię dotyczy osobiście. No nie, tu są naprawdę poważne sprawy. Tu nie ma żartów. Tu może przyjdzie dzień, że trzeba będzie podjąć takie decyzje, że człowiek sobie nawet nie wyobraża, że musiałby takie decyzje podjąć.
Ludzie nie dla zabawy powierzyli ci urząd do wykonywania, tylko po to, żebyś go realizował. Mieli do ciebie zaufanie, powiedzieli, to jest facet, który da radę, tak? Wiem, że tam zagrały osobiste emocje pewnej pani. Z tego, co słyszałem. Dochodzą do mnie głosy, ale nie ma co ukrywać. Ja widziałem to i to także i oddziaływało na mnie. No, wie pan, no. Jeżeli człowiek jest odpowiedzialny, nie aż taką, ale podobną próbę przeżyłem w pierwszej kampanii. Tak, tak ona miała miejsce na zapleczu, ale też była taka, też był taki moment właśnie. No cóż, <laughs> no było to rzeczywiście wyjątkowe. No. Było to niezwykle miłe, no, niezwykle, niezwykle. Ja tak jestem człowiekiem, że lubię różne melodie. Ta melodia potem jest w uszach, wie pan, miesiącami, tak latami, gdzieś tam cicho, gdzieś tam pan słyszy.
Kończ, stary, kończ.